Jakie były Twoje początki?
Moje początki, ja już 8 lat mam prawo jazdy i ciężko jako kierowca, kobieta jako kierowca, było ciężko się dostać do tej pracy. Mąż pracował, to musiał się zwolnić z pracy jednej i razem poszliśmy do pracy drugiej, razem na podwójną obsadę z mężem. I wtedy zostałam przyjęta jako kierowca.
Ale wcześniej nie chciano cię
Nie chcieli, nie. Jak byłam chyba w trzech firmach, żeby przyjęli mnie, to nie chcieli.
tylko dlatego, że jesteś kobietą?
Tak. No 8 lat temu to jeszcze to trochę tak nie było, że to kobieta,
Wchodziło dopiero.
Tak.
żeby była kierowcą. I mąż dopiero jak zwolnił się z jednej pracy i poszliśmy razem na podwójną i dopiero złapałam tam doświadczenie i dopiero zaczęły się moje przygody.
A jak długo jeździłaś razem z mężem na podwójnej obsadzie?
Tydzień czasu.
Słyszałam, że pracujesz tutaj może najkrócej i to Kasia cię przeszkalała do zawodu, to prawda?
Tak, dokładnie.
Tak, zgadza się.
Tak, dokładnie.
Tak, jeździliśmy 2 tygodnie. Potem była decyzja szybka, że już jedziesz sama, bo za dużo czekasz na moje podpowiedzi. No i po prostu
Tak, najlepiej było Justynę włożyć na głęboką wodę i poradziła sobie świetnie, także.
tak, tak. I mówi, ty się nauczysz sama, bo umiesz jeździć, tylko po prostu czekasz na podpowiedzi. No i była moja przygoda pierwsza, jak wyjechałam do Poznania, to jako pierwsza trasa. Miała akurat kolega przez radio krzyczy, że naczepa XA9 akurat była moja. Mówi, zjedź sobie kolego na bok, bo mówi, masz kapcia w kole, tak powiedział. Mówię, ale no co, no moja szybka decyzja, za czym skojarzyłam, że to jest moja naczepa, no to mówię, no tak, to moja jest. No i zjechałam na bok faktycznie. Musiałam sobie poradzić, telefon do szefa, dostałam auto, które przyjechało, wymieniło mi to koło i ja dojechałam na firmę, rozładunek zrobiłam w międzyczasie i taka była moja pierwsza przygoda. Pierwszy raz moja trasa, pierwszy raz auto, pierwszy raz sama i przygoda z kołem.
Czyli pierwsze koty za płoty.
Tak.
Dobra, Kasia, Twoje początki.
Moje początki? Najpierw zaczęłam jeździć na busie. Chciałam się zapoznać z gabarytem, że to jest coś większe niż osobówka, ale już od razu widziałam, że to jest coś za małego. No i przesiadłam się, zaczynałam na kontenerach morskich, bo mi mówiły, o spróbuj dziewczyny na tym, spróbują, to jest łatwa robota, fajna robota. No i tak jakoś się zaczęło, no i bez tego już teraz na dzień dzisiejszy żyć nie mogę, więc chyba to jest to.
Co w pracy kierowcy dla Was było najtrudniejsze?
Na dzień dzisiejszy to jest najtrudniejsze. Chyba już teraz, już pracując któryś rok zawodu, jak każda z nas, już wydaje mi się, że już nie ma takich spraw najtrudniejszych. Najtrudniejsze były początki, jak z cofaniem pod rampą bardziej stres wchodził, tak? Ktoś nas obserwuje, ktoś się na nas patrzy, a to baba jedzie i to nas mogło tak deprymować na samym początku, nie? Bo to było takie niezachęcające do tej pracy, ale już im bardziej czułyśmy się pewni za tą kierownicą, no to już trochę to znikało, te sytuacje trudne i raczej wiedziałyśmy, że poradzimy sobie, nie? Już w każdej sytuacji.
Tak. Dużo widzów właśnie męskiego grona było właśnie, że nie dadzą rady, nie podjadą, my, żebyśmy wysiadły, podjadą za nas pod rampę, a my mówimy, nie, my sobie same poradzimy. Nie raz, nie dwa, ale za trzecim podjedziemy.
Jestem kierowcą zawodowym od 3 miesięcy. Na Rabenie pracuję praktycznie 4 lata. 3 lata pracowałam jako specjalista do spraw operacji magazynowych, po czym po 3 latach postanowiłam spróbować czegoś innego. Poszłam do działu obsługi klienta, gdzie pracowałam 5 miesięcy i za namową mojej koleżanki Gosi zrobiłam prawo jazdy C plus E.
Trudno było zrobić takie prawo jazdy?
Nie, nie. Ja zaczęłam we wrześniu 2021, a w grudniu już miałam pierwszy egzamin. Poszło szybko, 3 miesiące, później kwalifikacje zawodowe, do tego kurs ADR. Także wydaje mi się, że trudno nie było.
Poza namowami Małgosi, co spowodowało, że zostałaś tym kierowcą?
Przede wszystkim chyba chęć zmiany czegoś w swoim życiu. Siedziałam kilkanaście lat za biurkiem. Po trochu już mnie to nudziło. W pracy kierowcy jest troszeczkę inna specyfika. Wiadomo, że poznaje się nowych ludzi. No co jeszcze? Przede wszystkim finanse. W pracy kierowcy jest większa możliwość zarobku. Także wydaje mi się, że to były główne jakieś cele.
Małgosia, kto Ciebie namówił do tego? W jaki sposób Ty tym kierowcą zostałaś?
A ja tak naprawdę zostałam kierowcą przez przypadek, bo wcześniej pracowałam też za biurkiem, czyli na spedycji jakby z drugiej strony. No i dowiedziałam się, że można z funduszy unijnych uzyskać sobie za darmo prawo jazdy, więc pani stamtąd bardzo mnie namawiały. Mówią, że bardzo dużo kobiet robi te prawo jazdy, no i postanowiłam spróbować, może akurat się przyda. No i początki były trudne na pewno, bo jak zasiadłam na pierwsze dni za kierownicą, to wydawało mi się, że nie jestem w tym miejscu, w którym powinnam być, że nie dam rady.
No ale wątpliwości później jakoś minęły i dzisiaj nie żałuję tej decyzji.
Dzisiaj namawiasz innych.
A dzisiaj namawiam innych i polecam jak najbardziej.
Miałyście jakieś problemy ze znalezieniem pracy jako kierowca?
Nie.
Nie.
Żadnych.
Nie, żadnych nie było problemów. Z małego samochodu wskoczyłam na te duże. No była to solówka, ale jednak jest różnica. Przerażało mnie wielkość samochodu, że no nie ogarnę tego, że gdzieś przehaczę. No i trudność sprawiała mi też niewiedza, że jak mi się gdzieś jakieś auto zepsuje, co ja zrobię, co mam dalej zrobić? No i że nie znam drogi, tak? Czy nie właduję się pod jakiś most i nie będę miała jakichś problemów z tym związanych.
Ale to już jest za tobą chyba taka niepewność.
Tak, to już jest za mną, ale mimo wszystko jakieś nowe punkty, to jednak trochę stresu zawsze na pewno jest, tak? Na pewno nie taki, jak był na początku, ale coś tam trochę jest stresujących sytuacji.
Agnieszka, ty jako świeżynka, świeżynka kierowczyni, jak to się teraz mówi, to właściwie teraz są twoje początki i z czym się borykasz?
Znaczy ja na pewno miałam o tyle prościej, że ja pracowałam przez 3 lata jako specjalista do spraw operacji magazynowych z kierowcami, tak? Także praktycznie 3/4 kierowców znałam. Gdzie bym nie pojechała, to zawsze albo z Gosią na telefonie, albo z innymi kierowcami, którzy mnie prowadzili. Mówili mi, tam nie jedź, tam jest most, nie przejedziesz, uważaj, tu pochyłe drzewa. Także no, zawsze gdzieś tam jakiś kierowca mnie poprowadził, dał mi jakiś numer do odbiorcy, gdzie mogę sobie zadzwonić, przyspieszyć rozładunek, załadunek. Także wydaje mi się, że ja miałam troszeczkę prościej niż Gosia. No i przede wszystkim już też byłam troszeczkę obeznana z tym wszystkim, bo wiedziałam, jak funkcjonuje wszystko na magazynie, czyli od strony magazynu, załadunki, rozładunki, później tutaj od strony działu obsługi klienta, gdzie pracowałam. Fajne też było takie coś, że jeździłam na punkty, w których wcześniej byłam opiekunem w dziale obsługi klienta. I czasami ludzie z biura wychodzili, żeby zobaczyć, że przyjechała ich opiekunka jako kierowca teraz.
A niejednokrotnie jak dzwoniło się do klienta, pamiętam jak jeszcze jeździłam tym mniejszym autem, dzwonię i pytam się, ale dużym autem przyjadę. A tutaj duże wjeżdżają, nie? Ale jak przyjechałam, taki duży? Bo duże to nie myślą, że to jest bus, nie bus.
Że solówka, no, albo bus.
Myślą, że busem, a jak przyjechało się solówką, no to oni w szoku, a już się wjechało, a później jest problem, żeby wyjechać stamtąd, nie? Także zdarzało się takie sytuacje.
Ale co, dajecie radę jako kobiety kierowcy?
Dajemy radę.
Dajemy. I chyba sobie dobrze radzimy.
Spotkałyście się kiedyś z jakąś krytyką albo z takim powątpiewaniem, coś w stylu baba za kółkiem?
No nie, wręcz przeciwnie, wręcz raczej panowie się dziwią, że wow, takim dużym autem kobieta, że nieraz mówią, nie spotkałem się nigdy z takim czymś, nie, żeby kobieta za kółkiem.
Serio?
No ale jak widać, to więcej już kobiet jeździ. Nie boją się.
Najfajniejszy moment, jak przynajmniej dla mnie, jadę przez miasto, są światła, skrzyżowania, pasy. Ludzie patrzą, cieszą się, dzieci wołają, ludzie wołają, patrz, dziewczyna jedzie, machają do mnie, te dzieci się uśmiechają, patrz, mama, pani jedzie.
Tak, pokazują, no.
Dla mnie to jest budujące, to jest fajne, że ludziom się to podoba, że jedzie kobieta, miłe, nie?
Miłe, przyjemne.
Uśmiechają się na nasz widok, czyli to odbierane jest przez ludzi, że to jest takie pozytywne, że widzą kobietę za kierownicą, a nie takie oburzenie.